Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku dziesięciu sposobów. Dzisiaj mam takie przezroczyste trzy D naklejki. Zobacz, jak widać przez nie. One są bardzo kolorowe. To były takie kolorowe doniczki z takich trzy D naklejek z kaktusami, ale kaktusów już nie ma, tylko doniczki, co użyjemy w tym odcinku. Na pierwszy sposób zrobimy stolik koło krzesła. Zacznijmy od dodaniu drutów do kawałka butelki po kleju. Przedziurawić mocną igłą miejsca na druty. I gdy to zrobione, po tej stronie to powtórzyć na tej innej. Gotowe, czas na koraliki. Koraliki i podstawa dodane na drutach. Trzymałam się kolorów białego i niebieskiego, żeby trzymać się greckich motywów do tej Grecji, bo ja mam mieszankę naklejek z motywami greckimi i hiszpańskimi. Koraliki i podstawa dodane na drutach. Trzymałam się kolorów białego i niebieskiego, żeby trzymać się greckich motywów do tej Grecji, bo ja mam mieszankę naklejek z motywami greckimi i hiszpańskimi. I użyjemy tej naklejki, żeby ozdobić stolik. Przykleimy tą naklejkę klejem, żeby to było naklejone na stało. Klej i naklejka.
Wyrównać i niech to wyschnie. I gdy wyschło, to grecki stolik na gazety gotowy. Na drugi sposób mamy Hiszpanię i tam użyjemy tą naklejkę, żeby pododawać trochę pomarańczowych dekoracji do płytek. Niebieski będzie użyty w czymś innym. Na razie pomarańczowe to jest to, co używamy. Obetnij to w kwiatki. Malutki kwiateczek. Czas teraz przykleić do płytek. Klej dodany. Czas teraz ciąć i dodawać pomarańczowe szczegóły. Hmm, chyba przeniosę tego kwiatka. I to też. Można, jeśli masz więcej kwiatki, albo po prostu zrób kolorowe ceramiki z tego, z tych naklejek. I jeszcze więcej tego obetnę na te płytki. Można po prostu obcinać i sypać na miejsce z klejem.
Po prostu twoja kreatywność i twoje pomysły to jest najlepsze narzędzie, co możesz użyć w takich sprawach, jak robienie płytek hiszpańskich czy czegokolwiek innego. I niech to wyschnie. Na następny sposób z tego zrobię dywan do balkonu. Po prostu będzie to służyć jako dekoracja. Ale obetnę te największe kółeczka. I tam, gdzie jest zrobione zszywaczem, to ja dodaję kleju. To mi daje właśnie takie miejsce, co trzeba, żeby to dodać. To zasłoni przynajmniej trochę ten zszywacz. I żeby dokończyć ten dywan, to użyję niebieskiego markera, żeby narysować więcej wzorków. I rysujemy. Też myślę o kółeczkach. Właśnie w tym miejscu. I jeszcze tutaj. Niech teraz naklejka wyschnie i potem mamy gotowe.
Dywan do wejścia na balkon. Na czwarty sposób z tego zrobimy światło wbudowane w ziemię, czyli to będzie na trawniku. Najpierw obetniemy jednolitą część, bo ja chcę ze wzorkami. Gotowe. Teraz zaznaczyłam długopisem na trawniku miejsce i wycinamy. Wycięte z dekturki. Teraz trzeba taśmy, żeby wkleić plastik. Taką dwustronną taśmę. I gdy już jest, to teraz przyklejać plastik do tej warstwy i gotowe. Teraz dodać te kolorowe wzorki. I ta naklejka idzie do wzorków. I gotowe. Czas na test ze światełkiem, żeby pokazać Ci, jak to się świeci. Włączone, wyłączone, włączone, wyłączone. I tak możecie sobie zrobić światełko podziemne. Tylko użyjcie takich światełek do tego, co jest pod spodem. Na piąty sposób zrobimy hiszpańską skrzynkę na listy. Zacznijmy od robienia małych dziurek na tej płytce, bo resztki użyłam z tego światełka podziemnym. Po prostu tą igłą dziurawimy. Gotowe i wkładam druty.
I teraz jest czas na koraliki. Pomarańczowe koraliki. Teraz zrobić podstawę na skrzynkę na listy. Zrobić flamingową podstawę, używając koralików. I teraz dokończyć ramkę flaminga, zanim się zacznie robić skrzynkę na listy z tego flaminga. Ramka flaminga gotowa. Teraz dorobić skrzynkę na listy z tego kawałka zakrątki po kleju. Dorobiony drutem, teraz dorobić guzikowe drzwiczki do skrzynki na listy i gotowe. Teraz podekorować tym wzorkiem. Dodajemy kleju i ten wzorek po to, żeby przykleić do skrzynki na listy. I niech to wyschnie. Na kolejny sposób z tego zrobimy staw dla białej i niebieskiej kaczki. Przerobimy to na kamyczki. I gdy klej założony, to dodajemy to do miejsca koło stawu. I dodajemy je jako miejsce ozdobne. I co też oddziela balkon od stawu. I to tak wygląda. Niech to wyschnie. A w czasie, gdy wysycha, to pododaję cekinów. I dodane, niech to wyschnie. A w czasie, co wyschnie, to robimy kaczkę. Kaczka z koralików i drutów gotowa. Na siódmy sposób zrobimy kaktus z ananasowego zielonego koralika. Zacznijmy od robienia dziurek w trawniku. I teraz koralik z drutem idzie do dziurek. Dodane. Teraz trzeba pokolorować kaktus na trochę ciemniejszy zielony. Gotowe. Teraz użyć tej naklejki, żeby dodać kwiatków kaktusa. Kwiatek doklejone, resztkę doklejone jako części płytek. Niech to wyschnie. Na ósmy sposób zrobimy krzak hibiskusowy. Ale na początku przedziurawić dziury w dekturce. Gotowe, czas na druty. Związać druty o tak i teraz zielone pomponiki jako roślinka. Już jak krzak i teraz ciąć tę naklejkę na hibiskusy i w niej zrobić dziurkę przez druta. I hibiskusy dodane. Resztki znowu poszły do płytek. Na kolejny sposób zrobimy drzwi do balkonu.
Zacznijmy od dekturki. Wycięte do odpowiedniego kształtu, teraz pokolorować na niebiesko. A teraz narysować miejsca na okno. I wycięte, teraz plastik i taśma z tyłu. A teraz przykleić ten wzorek do drzwi i zostawić, aż wyschnie. Przyszyłam i drzwi gotowe. Na dziesiąty i ostatni sposób zrobimy grecką doniczkę syrenką. Użyjemy tego białego guzika i na dziurki włożymy druty. O tak, teraz koralik przez oba druty, po to, żeby było miejsce i na roślinkę, i na syrenkę. Tyle koralików, teraz druty układać do syrenki. Koralik tutaj, tutaj będzie głowa i też będą ręce syrenki. Po prostu układam to tak, żeby kształt był rzeczywisty do tego, co ja chcę zrobić. Głowa i wiązać druty po to, żeby zamknąć głowę. I też, że syrenka będzie mogła się ruszać, ale nie będzie mogła też być poza tą doniczką. Teraz zostały ręce i ogon. Ręce gotowe. Teraz zostały włosy i ogon.
I na ogon zrobię troszkę przezroczysty. To na płetwę i niebieskie na ogon. Wygląda jak ciało syrenki. Tylko że płetwa powinna być niebieska, a to zakryte. I powinna mieć włosy. Syrenka będzie blondynką, czyli użyję tego koloru jako kolor jej włosów. Taki lekko brązowiaty blond. I jeszcze tego, żeby wyglądało jak dość piaskowy kolor. I gotowe. Teraz doszyć do miejsca głowy, gdzie są druty. Dorobione. Teraz użyć trochę ubrania, używając białego materiału pokolorowanego na niebiesko. I syrenka ma ubrania. Kolejna rzecz to ciemnym niebieskim dodać jej twarz. Po prostu, żeby to było dalej ciemny kolor, ale dość delikatniejszy od czarnego. To dlatego ten ciemny niebieski był dodany jako kolor. I twarz gotowa. Roślinka do syrenki dodana. Ale co o tej naklejce? To można zawsze użyć, żeby zrobić kwiatki do roślinki. Dodałam niebieską naklejkę jako kwiatek. I syrenka gotowa.
I co o niej myślicie i myślicie o tym odcinku? Proszę powiedzieć w komentarzach. I co myślicie o greckich i hiszpańskich pomysłów na użycie naklejek? Proszę powiedzieć. Pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!